Czy słyszeliście kiedyś o teorii, że Blue tak naprawdę nie istnieje?
Co?
Czekajcie, nie panikujcie. Wiem, że to brzmi szokująco, ale wielu fanów naprawdę wierzy, że Blue jest w rzeczywistości duchem, który nawiedza dom rodziny Łączków. Wszyscy wiemy, że Chili straciła szczeniaka w przeszłości i tak zostało to faktycznie potwierdzone przez twórcę serialu.
Myślałam, że to trochę prostsze.
Ale niektórzy fani uważają, że szczeniak, którego straciła mama, to nikt inny jak sama Blue. W odcinku Wróżki Bingo potrafi widzieć rzeczy, które nie są do końca prawdziwe. W tym przypadku widziała maleńką wróżkę płatającą figle rodzinie Łączków.
Zostawiły nam wiadomość.
Zgodnie z tą teorią, Blue to duch szczeniaka, którego Chili straciła 2 lata przed narodzinami Bingo. A ponieważ Bingo ma zdolność widzenia nadprzyrodzonych rzeczy, jest jedyną, która widzi i słyszy swoją siostrę ducha. Dlatego ich wspólne zabawy w rzeczywistości odbywają się tylko w wyobraźni Bingo.
Oj, co się stało?
Czy to naprawdę może być prawda? Myślę, że nie. Ale zapnijcie pasy i przygotujcie się, bo to kolejna część absurdalnych teorii Bluey. Jeśli macie ochotę zobaczyć więcej teorii, użyjcie nowej funkcji podbij i zostawcie tutaj 2000 łapek.
Uuu.
Mufinka. To nie tajemnica, że Mufinka jest influencerką w uniwersum Bluey. Ma swój własny kanał na YouTube, gdzie firmy wysyłają jej zabawki do oceny.
Oto mój filmik z unboxingiem.
To sprawiło, że część fanów wymyśliła dziwaczną teorię, a według niej wujek Prążek i ciocia Roxy utrzymują się z pieniędzy, które Mufinka zarabia na swoim kanale. Innymi słowy, nie pracują, żyją z dochodów, które ich córka generuje w internecie. Zgodnie z tą teorią rodzice źle ją traktują i zmuszają córkę do nagrywania filmików o zabawkach, których nawet nie lubi.
Ale ja chcę Kici Wyspę do składu!
Jeśli oglądaliście mini odcinek Unboxing Muffinki, pamiętacie, że dostała plastikową ciężarówkę na baterię. To nie jest do końca zabawka, którą lubi, a jednak wujek Prążek kazał jej udawać, że to najfajniejsza rzecz na świecie.
O, to nawet spoczko.
Z tego też powodu rodzice dają jej sobie wejście na głowę, bo mają z niej całkiem niezłe źródło dochodu. Terapia. Zły humor pokazuje zabawę między Bingo a Bungee i ujawnia naprawdę dziwny szczegół na temat rodziny Łączków. Czy zauważyliście kiedyś, że wszyscy wydają się chodzić na terapię z powodu jakiejś traumy z przeszłości? Tak, to absolutna prawda. Wszystko zaczyna się, gdy Bingo nie robi tego, o co poprosiła ją Chili, a wtedy Bungie nazywa ją niegrzeczną dziewczynką. Bingo jest tym naprawdę zdenerwowana, dopóki nie znajduje hełmu z rogami. Kiedy przynosi go tacie, ten natychmiast rozumie, co to oznacza.
O nie, tylko niezły humor.
Wtedy przybiera postać, zwaną Zły Humor, w której zaczyna zachowywać się dziko i głupkowato, dopóki Bingo się nie uspokoi. Cały zamysł polega na tym, że Bungie robi śmieszne rzeczy pod postacią złego humoru, bo chce tylko rozweselić swoją smutną córkę. A to jest faktycznie często stosowana technika w terapii rodzinnej. Innymi słowy, rodzice prawdopodobnie chodzili do terapeuty, żeby nauczyć się lepszych sposobów radzenia sobie z emocjami swoich córek.
Może przytulę się też do mojego złego humoru.
No co ty? On jest zły!
To nieprawda. On się tylko źle zachowywał.
Pani Matylda. Inna super dziwaczna teoria głosi, że nauczycielka pani Matylda ma magiczne moce. Pojawiła się w kilku z najbardziej emocjonalnych i ważnych momentów kreskówki. W Dzikuskach, kiedy Koko jest smutna, bo jej przyjaciółki nie chcą się z nią bawić, nauczycielka nagle pojawia się, żeby udzielić jej rad od dorosłego.
Okej, spróbujesz przestraszyć stracha na wróble?
W kosmosie nauczycielka pojawia się w jednej z wizji kołnierzyka, żeby pomóc mu przezwyciężyć traumatyczne wspomnienia. To jest poważna sprawa, ponieważ była to jego własna pamięć, wspomnienia. Pani Matylda w żaden sposób nie mogła wiedzieć, że kołnierzyk potrzebuje pomocy, a jednak była tam, żeby go chronić. Dlatego wielu fanów uważa, że nauczycielka ma specjalne moce i wykorzystuje swoją mądrość, żeby prowadzić i chronić swoich uczniów. To wcale nie tak, że dzieci kojarzą panią z ciepłem i dobrem, a z faktu, że opiekuje się nimi i jest dla nich drugą mamą, te projektują ją w swoich myślach, ale co ja tam wiem.
Kołnierzyk, wiesz już, co tu jest. Nie musisz ciągle wracać do tego miejsca.
Dalmatyńczyk. Pamiętacie młodszego brata Chloe? Spokojnie. Jeśli nie, to nic złego, bo prawie nigdy się nie pojawia w kreskówce. To mały szczeniak rasy dalmatyńczyk i dość często pojawiał się w wózku ze swoją mamą w pierwszym sezonie. A teraz dziwna część. Nie pojawił się ponownie, nawet kiedy Blue odwiedza dom Chloe.
Hejka, Blue!
Cześć, Łatko!
Chcesz się z nami pobawić w ośmiornicę?
Uuu, no jasne!
To doprowadziło do teorii, że młodszy brat Chloe lub w polskiej wersji Łatki może już nie żyć. To dziwne, że nigdy więcej nie widzieliśmy go nigdzie w kreskówce. Czy mógł być chory i zmarł z powodu choroby? Jeśli to prawda, mam nadzieję, że kreskówka zajmie się tym w przyszłym sezonie.
A, rozumiem.
Bingo to córka Bronki. Wiem, że wspomniałem o tym w pierwszej części, ale chcę tę teorię rozwinąć o kilka rzeczy. W piżamkach poznajemy Bronkę, ciocię Blue i Bingo. Odwiedza dom Łączków i wygląda na nieco zaniepokojoną. Zanim wchodzi na schody, zagryza wargę i mówi sobie, że wszystko jest w porządku. Widać, że stara się zachować opanowanie i to bardzo dziwna reakcja. Powinna być szczęśliwa, a nie zdenerwowana, skoro zobaczyła swoją siostrę i siostrzenicę.
Dziewczynki są śliczne. Zbyt długo się nie widziałyśmy. No wiem.
Ale ta reakcja cioci nabierze sensu w bardzo szalony sposób. Jak wiecie, Bronka zawsze chciała mieć dzieci, ale z powodu problemów z płodnością zajęło jej to dużo czasu i zaszła w ciążę dopiero pod koniec trzeciego sezonu. Istnieje jednak teoria, która mówi, że to nie jest pierwszy raz, kiedy Bronka zaszła w ciążę, ponieważ już wcześniej miała dziecko, a tym dzieckiem jest Bingo. W rzeczywistości Bronia nie byłaby ciocią Bingo, ale jej biologiczną matką. Zdaniem twórcy teorii, kiedy Bronka urodziła Bingo, nie miała środków finansowych, żeby wychować maleństwo, więc Chili, jej siostra, ją adoptowała. Pozwoliło to Bronce przynajmniej pozostać blisko córki, nawet jeśli grała rolę cioci. Wyraźnie widać to matczyne uczucie, jakie okazuje podczas zabawy z Bingo i wystarczy spojrzeć na podobieństwo fizyczne między nimi. Zanim dokończę myśl, zostawcie subskrypcję, żeby nic nie przegapić, bo moim marzeniem jest zdobyć 200 tysięcy subskrypcji i tylko z waszą pomocą jest to możliwe. Bardzo doceniłbym to, ale jest coś jeszcze w piżamkach, co potwierdza tę teorię. Zaraz po zobaczeniu szczeniaków Bronka mówi, że Blue wygląda dokładnie tak jak jej tata, ale kiedy Bingo pyta, do kogo ona jest podobna, ciocia zastyga, nie wiedząc jak odpowiedzieć i ma zagubiony wzrok. To sama Chili odpowiada na pytanie Bingo i mówi, że wygląda jak ona sama.
A ja jak kto wyglądam?
Ty wyglądasz jak...
Ty.
To wszystko może być tylko zbiegiem okoliczności, ale to możliwe, że animatorzy wysyłają nam sygnały poprzez te subtelne detale. Jeśli tak faktycznie się stało, dobrze słyszeć, że Bronka przynajmniej może mieć bliższą relację z Bingo i widzi, jak dobrze wychowują ją Chili i Bungie.
Ciocia Bronka też ma taką rzecz, o której marzy najbardziej na świecie, ale nie może jej mieć. I nie da się na to nic poradzić.
Blue i Bingo to babcie. Wszyscy wiemy, że Blue i Bingo mają bardzo bujną wyobraźnię. W każdym odcinku siostry wymyślają nowe zabawy i w jednej z nich przebrały się za babcię Ritę i babcię Janinę. Jak na razie wszystko dobrze. Jednak ta teoria mówi, że to nie jest tylko udawanie. Siostry nie odgrywają ról swoich starszych wersji, ale wręcz przeciwnie. Są dwiema starszymi kobietami, które udają, że znów są dziećmi. Rita i Janina byłyby ich prawdziwymi imionami, a Blue i Bingo to ich wyimaginowane imiona. Co lepsze, Chili i Bungie nie są ich rodzicami, ale ich opiekunami. I to szczerze jest naprawdę odjechane.
Obyśmy tak nitkowali w ich wieku.
Myślę, że będziemy.
Eliminacja kotów. Teraz teoria staje się naprawdę apokaliptyczna. Niektórzy fani zauważają, że chociaż koty są wspomniane w całej kreskówce, w zabawkach, programach telewizyjnych i dziełach sztuki, nigdy tak naprawdę nie widzimy żywego kota. To doprowadziło do teorii, że psy i koty stoczyły wojny w tym uniwersum, a psy wygrały, całkowicie niszcząc cywilizację kotów. Dowody obejmują krótki film archeologiczny, w którym Bungie pokazuje prehistorycznego psa niosącego coś, co wydaje się być martwym kotem, a także fakt, że tata Ryżyka jest wojskowym i jest tam wiele odniesień do trwających konfliktów na świecie.
Ryżyk, w liście jest dopisek dla ciebie. Uwierz mi, że bardzo chciałbym z tobą pograć.
Chciałbym z tobą pograć, ale musimy z tym poczekać.
Według tej teorii kreskówka Koci Oddział, czy w angielskiej wersji Cat Squad, to nie tylko program telewizyjny, to propaganda stworzona przez ocalałe koty na wygnaniu.
Ale co ci zasłaniam?
Telewizor!
Serio? Coś takiego. Koty na motocyklach. Kto dał kotom prawo jazdy?
Rusz się!
Całkiem szalone, co?
Hi, Bluey.